Kilka miesięcy temu doszło do nabycia Fox przez Disneya. Sprawa trwała długo, jednak znalazła swój szczęśliwy koniec dla firmy głównie kojarzonej z myszką Mickey. Disney w ten sposób zyskał między innymi masę znanych marek, z których prędzej czy później zacznie oczywiście korzystać. Mówimy tu o takich jak Avatar, Obcy i wiele, wiele innych. Spowoduje to, że firma ta nie będzie miała żadnego konkurenta, jeżeli chodzi o świat popkultury. Dla widzów i fanów danych serii ma to swoje plusy i minusy. Bez wątpienia jest to jednak ekscytujący okres. Przed rozpoczęciem tego odcinka mamy do was małą prośbę. Staramy się wam tworzyć ciekawe filmy, więc bylibyśmy wdzięczni za zostawienie subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a dla nas to wielka motywacja. Najwięcej pytań do tej pory wzbudzało to, w jaki sposób do świata M C U zostaną wprowadzone całe grona znanych postaci, które do tej pory nie miały możliwości pojawić się w tym uniwersum. Mowa oczywiście o X-Men czy Fantastycznej Czwórce. Zarówno jedni, jak i drudzy posiadali swoje filmy w ostatnich latach, które były przyjęte różnie. Zwłaszcza historie Fantastycznej Czwórki nie porwały widzów w kinach. Jak jednak wyglądałyby ci bohaterowie w wersji M C U? Kiedyś na pewno się tego dowiemy. Czy jednak postacie, które do niedawna należały do Fox, zobaczymy już w trakcie trwania czwartej fazy najpopularniejszej serii filmów superhero? Internet jest pełen plotek, więc coś musi być na rzeczy. M C U Cosmic powołało się na źródła, które miały mieć sprawdzone informacje w przeszłości. To, czego możemy się dowiedzieć z informacji, które owe źródło posiada, jest naprawdę bardzo interesujące. Według niego są obecnie trzy opcje na wprowadzenie Wade'a Wilsona, czyli Deadpoola do M C U. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to nierealna wizja, aby obok Thora, Hulka czy Spidermana pojawił się kontrowersyjny i oryginalny Deadpool. Co jeśli jednak tak się stanie? Obecnie ponoć na stole są trzy opcje. Pierwsza z nich jest osobny film, będący trzecią częścią przygód Deadpoola, jednak wchodzący w szeregi już tego uniwersum. Pierwsze dwie części spotkały się z niezłym odbiorem, można więc wziąć na pewnik, że prędzej czy później Deadpool otrzyma swój trzeci film. Jednak czy będzie to już częścią M C U? Druga opcja to serial na Disney plus, co jest o tyle prawdopodobne, że Disney będzie bardzo chciał promować swoją nową powstałą platformę. Bez wątpienia zapowiedzenie serii przygód Deadpoola w formie serialu zmusiłoby wiele osób do zasubskrybowania platformy Disney plus. Jednak ostatnią i najciekawszą dla nas opcją jest gościnne pojawienie się Deadpoola w trzeciej części Spidermana. Wade miałby się pojawić gościnnie i otworzyć sobie tym samą furtkę do kolejnych filmów zaliczających się do uniwersum M C U. Byłaby to więc podobna droga, jaką przeszedł Peter Parker grany przez Toma Hollanda w filmie Marvela. Pojawił się on na początku w filmie Captain America Civil War i od tego czasu pojawił się w swoich solowych filmach oraz dwóch częściach Avengers. Czy więc Deadpool również zostanie dodany M C U w ten sposób?
Jest na to jakaś opcja. Wade Wilson jednak musiałby się nieco zmienić. Disneyowski Deadpool musiałby się przystosować do zmiany kategorii filmów. Pierwsze dwa filmy z tą popularną postacią były oznaczone kategorią R, co pozwalało na bardzo wiele żartów czy też efektów wizualnych. Tym razem Deadpool musiałby zapewne nieco utemperować swój humor i dostosować się do wymogów P G trzynaście. Czy jest to w ogóle możliwe? Mówimy w końcu o Deadpoolu. Czy nie straci on swoich charakterystycznych cech na tym utemperowaniu? Co ciekawe, Deadpool nie jest jedyną postacią, o której mówi się w kontekście występu w filmie o Peterze Parkerze. Swego rodzaju odpowiedzią na plotki o Deadpoolu była inna, bardzo ciekawa informacja. Konto Roger Warner, który na Twitterze podawało już sprawdzone informacje w kontekście Avengers Endgame, podaje, że Sony, posiadające wciąż prawo do Spidermana, ma ponoć bardzo naciskać na to, aby Venom pojawił się we wspomnianej trzeciej części przygód Człowieka Pająka. Jednocześnie zdementował on plotkę o możliwym pojawieniu się Deadpoola w tym filmie. Jak dobrze wszyscy pamiętamy, Sony i Marvel Studios w dwa tysiące piętnastym roku podpisali umowę, na mocy której Spider-Man mógł zostać wykorzystany w M C U. Dlatego też Spider-Man mógł pojawić się w filmach Marvela, będąc jednocześnie wciąż własnością Sony, które zresztą produkowało filmy opierające się na prawach, które posiadają. W tamtym roku w kinach zobaczyliśmy przecież świetne Into the Spider-Verse, animację, która skradła serca wielu widzów i pokazała na ekranach kin Milesa Moralesa. dwa tysiące osiemnasty rok to również premiera Venoma, który już został odebrany różnie. Wiele problemów przy produkcji dało o sobie znać, bo film ten daleki był od perfekcji. Zarobił jednak wystarczająco, aby myśleć o tworzeniu kolejnych części przygód Ediego Brocka. Jeżeli informacje podane przez Rogera Warnera się sprawdzą, to możliwe, że Sony, gdy postawi na swoim, wtedy otrzymamy gościnny występ Venoma w trzecim solowym filmie o Spider-Manie. Oby jednak nie wyszło tak jak w oryginalnej trylogii o Człowieku Pająku i jej trzeciej części. Zanim przejdziemy dalej, mamy dla was całkiem ciekawą ofertę. Chcecie wyglądać jak Iron Man, a może Spider-Man, a może Spider-Gwen, Loki, Venom? To teraz macie całkiem świetną okazję. Wystarczy, że wejdziecie w pierwszy link podany w opisie, gdzie znajdziecie setki ubrań z grafikami z Marvel, D C Universe czy Gry o Tron. Dodatkowo z naszego linku dostaniecie niesamowite promocje, o których dowiecie się też w opisie. W ten sposób pomożecie nam rozwijać kanał, więc za wasze wsparcie dziękujemy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o plotki o pojawieniu się Deadpoola bądź Venoma w trzeciej części Spidermana. A wy, którego byście woleli zobaczyć w tym filmie? Zawsze jesteśmy ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też na nasze social media, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. A jeśli ten film wam się spodobał, to zapraszamy do zostawienia subskrypcji, aby zmotywować nas do dalszej pracy. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.